Cześć, jestem Arek. Dziś pokażę Wam rewolucyjną grę łączącą świat wirtualny z rzeczywistym. Stworzyliśmy nowoczesną platformę, która umożliwi rywalizację w jednym momencie z różnych miejsc na świecie. Teraz znajdujemy się na platformie. To właśnie tutaj odbywać się będą mecze, turnieje i widniały będą rankingi. Po prawej stronie możecie zobaczyć panel do zapisywania wyniku. Pod nim znajduje się protokół meczowy, zaś pode mną znajdziecie wynik całego spotkania. Ze strony technicznej podczas rywalizacji wymagane jest konto na platformie oraz kamerka do nagrywania pojedynku. Do samej gry wymagany jest standardowy zestaw. Kij, zestaw bil, no i oczywiście stół bilardowy. Głównym celem gry jest zdobycie jak największej ilości punktów. Za każdą wbitą bilę gracz otrzymuje tyle punktów, jaki numer miała wbita bila. W każdym frame'ie do zdobycia jest maksymalnie 135 punktów, 15 za prawidłowe rozbicie i 120 za wbicie wszystkich bil numerowanych. Teraz przedstawię Wam rekomendowane zasady ustawienia bil w trójkącie. Z przodu ustawiamy jedynkę. W drugim rzędzie bile z numerami 2 i 3. Na samym środku 15. A tuż za nią bile z numerami 14 i 13. Pozostałe bile ustawiane są losowo. Tak wygląda ustawiony prawidłowo trójkąt. Oto warianty rozbicia. Opcja numer 1 to rozbicie prawidłowe. Za to zagranie zawodnik otrzymuje 15 punktów, a także dodatkowe 2 punkty za wbitą dwójkę. Opcja numer 2 to rozbicie, w którym nic nie wpada. Za to zagranie gracz nie otrzymuje żadnych dodatkowych punktów. I opcja numer 3 to biała w łuzie. Za to zagranie gracz otrzymuje minus 15 punktów. Może kontynuować grę z linii pola bazy bądź z innego dowolnego miejsca na stole, jednak kosztuje to jeszcze dodatkowe minus 5 punktów. Dodatkowo po każdej opcji rozbicia jest możliwość wzięcia białej do ręki, jeżeli stoi ona w niekorzystnym miejscu. Jednak kosztuje to minus 5 punktów. Oto przykładowa rozgrywka z wykorzystaniem platformy.
Zawodnik rozbija. Z uwagi na niekorzystną sytuację bierze białą do ręki, co kosztuje go minus 5 punktów. Wbija dalej i myli się. Wbił dwójkę, siódemkę, dostał 9 punktów, ale ma 5 ujemnych, także suma daje tylko 4 punkty. Jeszcze czekamy na potwierdzenie. Tak, widzimy 4 punkty. Program obliczył, zatwierdził w protokole i teraz przechodzimy do drugiego zawodnika. On rozbija, wpada jedna z bil, za co dostaje dodatkowe 15 punktów i rozpoczyna wbijanie. Zaczął z tego miejsca, gdzie zatrzymała się biała, także nie ma żadnych ujemnych punktów. Bile znikają ze stołu. Break maksymalny. Oto przykładowe faule. Za każdy faul zawodnik otrzymuje minus 15 punktów do swojego dorobku. Faul 1. Biała w łuzie. Faul numer 2. Biała w łuzie, ale z wbiciem bili. Wbitą trzynastkę również doliczamy do wyniku grającego zawodnika. Biała bila poza stołem, minus 15 punktów i wbita trzynastka również jest doliczana do wyniku punktowego. Podwójne zbicie, również minus 15 punktów. Brak kontaktu z bilą. Obie bile poza stołem. W takim przypadku dziewiątka również jest zaliczana do wyniku zawodnika i mamy też minus 15 punktów. Tutaj mamy kiks i na tym faule się skończyły. Teraz powiemy o drugiej wersji gry, czyli formule B1-3-5 Standard Open. Na czym ona właściwie będzie polegać? Otóż na sam początek trzeba będzie się oczywiście zarejestrować i zalogować na platformie Formuły B1-3-5. Potem na zawodnika będą czekać 3 podejścia kwalifikacyjne. Ale czym są w ogóle te podejścia kwalifikacyjne?
Podejścia kwalifikacyjne to po prostu trzy podejścia w tą podstawową formułę B1-3-5 Standard. Zawodnik rozbija i gra aż do pierwszej pomyłki. Robi tak pierwszy raz i liczy punkty. Potem drugi raz, trzeci raz i na sam koniec wyciągamy średnią ze wszystkich trzech podejść, dzięki której program będzie mógł ustalić poziom, do jakiego ma przydzielić danego zawodnika. Wyróżniamy 5 podstawowych poziomów. Pro, pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Ale po co są te poziomy? Dzięki nim będziemy mogli po prostu określić, jaką ilość dodatkowych ruchów będzie dostawał dany gracz. Zwiększy to satysfakcję z rozgrywki i wyrówna rywalizację. Tylko teraz powiemy, o co chodzi. Tutaj zawodnik, który ma poziom Pro, nie będzie miał żadnych dodatkowych ruchów. Pierwszy jeden dodatkowy ruch, drugi poziom 2, trzeci 3 i czwarty 4. Przykładowego frame'a w formułę B1-3-5 Standard Open zagra nasz kolega Dawid Gierczyk, który ma drugi poziom, co oznacza, że będzie miał dwa dodatkowe ruchy w razie pomyłki. Nie wbił nic z rozbicia, zatem może zdobyć w tym momencie maksymalnie 120 punktów. Rozpoczął wbijanie. Mamy pierwszą pomyłkę. Nie zdecydował się na wzięcie białej do ręki, nie ma ujemnych punktów, nadal może zrobić teoretycznie 120. Tutaj mamy drugą pomyłkę i bierze białą do ręki, ma minus 5 punktów, jednak to już jest ostatnie podejście. Nie ma miejsca na błąd. Wbija kolejne bile. Panel zaznacza bile, które wbił Dawid. Widzimy. No i widzimy, że myli się, zatem podliczamy punkty, właściwie podlicza to program, platforma. Wbił 55 punktów. I tak wygląda rozgrywka w Formułę B1-3-5 Standard Open.
W dzisiejszym odcinku przedstawiliśmy zasady formuły B135 Standard i B135 Standard Open. Ale wyczekujcie kolejnych odcinków, bo w nich przedstawimy jeszcze jeden rodzaj gry, czyli formułę B135 Pro, która, jak sama nazwa wskazuje, będzie przeznaczona właśnie dla tych lepszych albo nawet najlepszych zawodników, czy też profesjonalistów. Ale o tym już następnym razem. Dzisiaj ja się z Wami żegnam i do zobaczenia. Cześć! Czegoś takiego jeszcze nie widziałeś. Świat bilardowy nigdy nie był tak blisko. Wszystko zmienia się, ewoluuje, ulepsza. Dzięki nam odkryjesz nową perspektywę. Połączenie rzeczywistej gry z nowoczesną technologią. Zagrasz z najlepszymi na świecie. Szczegóły wkrótce.